Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Decybelion, a po drugiej stronie kabla Lucyferek.
Siema, siema.
Ja z Lucyferkiem gramy Amerykanami po stronie aliantów, a przeciwko nam dwa Panzerwaff po stronie osi. Gramy na mapie Duclair. Ha, to dobra mapa.
Zobaczymy, czy wygramy.
Hmm.
<laughs>
Ale masz teraz duży ping, trzysta sześćdziesiąt.
Eee, ty masz pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy.
No to nieźle. Dobra, gramy.
Ale nie powinno być źle.
Koszary budujemy. No, jakichś lagów nie ma właśnie. Dobra, Duclair, kurczę.
Nie mam lagów. Jak gramy?
Znaczy się standardowo, nie?
Linię frontu. Trzeba ich przycisnąć szybko, bo jak oni się rozbudują, to już szans nie mamy.
Cała filozofia to przejąć yy, tego.
O tutaj ten punkt.
Yy, te punkty.
O tutaj zrobić taką linię.
Zobaczy się. Yy.
O tutaj linię robimy. O w tych punktach.
A nie lepiej...
O tak chcesz robić? A to zwiększysz pole.
Wiesz co, albo nie, ja jeszcze, ja jeszcze mam le, le, jeszcze, jeszcze lepszy pomysł. Wiesz, jak linię frontu, frontu zrobić?
Jak? <laughs> Dobre. <laughs>
No, zły pomysł?
No dobre, tylko jak z wykonaniem będzie.
No, może trochę trudniej, nie? Ale da się załatwić chyba. Kurczę, gdzie oni poszli? Saperzy. Dobra, są strzelcy, wyślę ich na środek.
Nie tak robimy, tak robimy linię frontu przez środkowe punkty.
Idziemy naprzód, linia frontu się jakoś sama zawiąże.
Jak chcesz.
Dobra, ja już mam strzelców, ty też jak widać. Hmm. A, idziesz w piechotę czy tego? Yy, w dywizje pancerne?
Idź w pojazdy.
Dobra, a ty?
Ja jeszcze nie wiem. <laughs>
O kurczę, grenadierzy.
O nie, zaatakowali mnie.
Mnie też. Grenadierzy. Dobra, idą strzelcy. Maszerują strzelcy, maszerują. Dobra. Strzelcy kolejni w produkcji.
Już napotkałem opór.
No, ja też. Dobra, pod osłonę, panowie, pod osłonę. Mamy przewagę liczebną. Nie spaprać tego. Przyciśnij ich.
Zaraz już drugi oddział przyjdzie.
Ja też już wysyłam kolejny. To są dwa oddziały grandierów i po twojej stronie też dwa oddziały grandierów.
Ty, oni mi ich rozjadą. Zjadą ich.
To wyc wycofaj strzelców. No właśnie. Ja wysyłam jeden swój oddział. Mm.
Dobra, trzeba coś wbudować.
U mnie kasa się marnuje. Kolejni strzelcy. Kurczę, już po parę oddziałów na mnie. Otoczyli moich. Przynajmniej z tej strony.
Dobrzy są.
No, nie dają sobie w kaszę wydmuchać.
Czekaj, nie, trzeba zrobić snajpera i po prostu tyle.
Nie, lepszy C K M. Chociaż jako wsparcie by się przydał snajper. Masz, aha, robisz już centrum.
Snajper się tu przyda.
Ruchy, ruchy, bo mnie już okrążyli. Przyślij tych swoich strzelców bliżej.
Gdzie?
Yy, tutaj za te snopy siana.
Czekaj, to ja też mam opór.
Ej, czemu mi przycisnęli tego? Saperów.
Słucham?
Przycisnęli mi tego, przygwoździli mi saperów. Jakimś cudem. Ja to już ledwo żyję. Kurczę, kazałem zajmować ten punkt do diaska. Potrzebny C K M albo snajper. Tu walka będzie w nieskończoność.
Infantry reserves en route.
Produkujesz coś w centrum?
Yy, zaraz będzie C K M. Snajpera też się nie opłaca.
O, dzięki Bogu.
Going after one of our munitions points.
Oj, ciężko jest ciężko.
No, co ja ci poradzę? Takie życie.
Przys- przysyłaj piechotę, żeby ostrzeliwali. Bliżej, bliżej! Dokop im.
Czekaj, ja też to mam opór, sam nie jesteś.
Oj tam. Oj tam, oj tam. O.
Losing ground out there.
Kurka wodna. To tu ranny.
Dobra, zaraz będzie C K M.
Hurry up, tu do dwa oddziały strzelców. Ale może być gor... O kurczę, tu jeden oddział ledwo żyje. A, wóz pancerny. Z moździerzem. Tu muszę zwiewać. Czekaj, dołączę do ciebie. Jest. Masz C K M?
Już idzie.
Jest. Zniszczony ten Kettenrad, czy Schwimmwagen, już nie znam.
Infantry reserves en route.
Reinforcement proceeding.
Dobrze, zaraz snajper będzie akurat.
Dobra, buduję kwatermistrzostwo.
Super.
Idziemy w te przeklęte pojazdy. Eee, moździerze mają.
Co ty dajesz?
No. Oto wredne.
Kurde.
Dobra, dokopać im. Odesłać oddział. Uuu. Niezły ciebie bajzel.
No.
Ach, kurka, już nie nadążam. Przejmę ten punkt zwycięstwa.
Zaraz, zaraz.
Infantry reserves en route.
Mam nadzieję, że nie idą na bieżąco w te jakieś przeciwpancerne, piechotę przeciwpancerną albo...
Reinforcement proceeding.
Zaraz się dowiemy.
We're losing ground out there.
O, tak mi się wydaje, że to przegramy. Mógłbyś wstawić C K M do tego budynku albo do tego kościoła.
Już za późno, kurde.
Tu idą grenadierzy, wiesz. Yy, nie stać mnie na park techniczny. Potrzebne nam paliwo.
Dobra, jeden punkt mamy już. Jest dobrze.
No, jeden im odebrałem. Czekaj.
We're losing ground out there. Reserves en route.
Szczerze, ja ci powiem, nie jest najgorzej.
Reinforcement proceeding.
Jest jeszcze gorzej. Dobra. Postawię posterunek obserwacyjny na punkcie paliwowym. Będziemy więcej dostawać, bo paliwo tu jest na wagę złota.
Okej.
Teraz... E... Dobra. E... Ci się ewakuują.
Supply infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Okej, cztery oddziały strzelców. To tam idę na ten punkt e, zwycięstwa. Przycisnę ich. I zaraz będzie park techniczny. Mm. Dobra. Czteroosobowy. Tfu, cztero...
They're hitting one of our forward emplacements, trying to take our territory.
Tacy, tac, takie z was kozaki? Zaraz miałem kompanię pancerną iść. O.
We have a secured sector under attack. Deployment. Enemy unit down.
Idziemy.
Jakoś idzie.
Mm. Potrzebny nam ten punkt.
Już wysłałem tam jednostkę, jednostki.
Co oni mają moździerze?
Wiem.
Enemy unit down.
Kurde, wkurzają mnie te moździerze najgorzej.
No, nie uszczęśliwiają, że tak powiem. Dobra, dwa punkty, naprawy... Nie, najazd.
To all units, light vehicles may now advance and capture territory.
Kurka wodna.
Lazaret by się przydał.
Co? A, liczba robi swoje, ten zaraz wóz pancerny będzie musiał uciekać.
Kurde. Coś mi rozpierdala wszystko.
Dobra, tych trzeba wycofać, oni niech zajmują. Zaraz będę mógł ciężarówkę. A jak jej dokupię te karabiny, to nie będzie zmiły.
Dobra, zaraz dam radę. Już pojazdy zaraz będę miał, to wiesz.
Dobra, uciekać. Dobra.
One of our units was annihilated.
Kurde, cały czas jednostki mi wracają ranne.
U mnie też, ale jak... U mnie już ciężarówka jest w produkcji, znaczy karabin do ciężarówki jest w produkcji.
Infantry reserves en route.
Mi też zaraz już będzie.
Reinforcement proceeding. Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Też już masz park techniczny. Jeszcze chwilka.
No.
Kurczę, długo to produkuje.
Gdzie to jest? O, w mordę.
Dobra, wkurzyłem się. Jedzie ciężarówka z karabinem. Zwiać mi.
Trzeba na punkcie paliwowym coś postawić.
Zaraz będzie ten. E, M, M osiem wóz pancerny.
No zabijcie szybciej.
Dobra, przyjmuję punkt zwycięstwa. Co ty tam masz? Aha, z moździerzem. Ty wycofaj tego snajpera! Dobra, za późno.
Już tak zginął.
No teraz to wiesz.
Engineer replacements are mustered now.
Dobra, przyjmują im punkt.
Dobra, jest M osiem. Wyślę go do ciebie, co? Jeśli nie mają broni przeciwpancernej, to powinien im, im nieźle.
Raczej nie zauważyłem tam broni, wiesz?
No to dobrze, bardzo dobrze. No, już jest w produkcji karabin. Dobra, teraz zbierz, zbieram na park.
Przecież mam, mamy tylko trzysta szesnaście punktów.
trzysta piętnaście, ale już mamy jeden punkt. Dobra, jadę zająć. A, moździerz. Właśnie.
Enemy unit down.
No co oni robią? Co oni robią?
Our forces are taking casualties.
Gdzie idziesz? Nie, nie ogarnąłem tego.
Ty rozwalili mi wóz pancerny?
Nie wiem.
No, rozwalili, szkoda.
No co on robi?
Dobra.
Co on robi?
Proszę państwa, oto miś.
Boże, wycofajcie się, jakie debile, nie mogę. Nawet nie ogarnąłem, co oni zrobili.
Ty masz tu M wóz M osiem. Oni to zaraz, to jest Panzerwaff, to nie będą mieli mocnych czołgów.
Najgorzej paliwa im brakuje, no.
Spoko. Już, już przejmuję punkt paliwowy. Tu mają tak. O, wy cwaniaki. O, kurka wodna, a jednak czołg mają.
Casualties being reported.
A ty uciekaj. Chociaż pojedziesz im trochę. Get out, get out. Kurczę.
Boże, jaki zapłon tu jest późny.
Dział przeciwpancerne produkuje.
Our front lines are collapsing.
Dobra, zaraz przejmę punkt.
Przejmują punkt.
Allies are down to three hundred points.
Nie wiem, potrzebne są te działa przeciwpancerne, bo mają czołg wsparcia piechoty.
Our forces are taking
Dobra, to
No właśnie.
casualties.
wyprodukuję tobie.
Ja już mam, nie?
Dobra, pod osłonę, pod osłonę. Nie przeżyjemy tego. Ach.
Supplies are in. Field repair is now available.
Dobra, mam, w... mam działo przeciwpancerne. A paliwo idzie pełną paru. Potrzebne nam Shermany. To jest wszystko, co nam...
Mi jest potrzebne paliwo.
Co?
Mi jest potrzebne paliwo, tyle ci powiem.
No, znaczy się przyjąłem na ten punkt, mamy póki co połączenie. Jeśli tego nie przejmą, to jeszcze trochę będziemy dostawać z tego paliwa, plus dziesięć. Tak więc to jest duży plus. I właśnie ten punkt by nam się przydał. Dobrze, że przyjmujesz. Aha, spłonął. Koleś. Hmm.
Jaki żal! Czołg!
Infantry reserves en route.
No wiem.
Reinforcement proceeding.
Dlatego mówię, że działa przy, przy, przeciwpancerne produkować. Wycofaj to ja piechotę całą.
Losing ground out
To nie ma szans. On jest na piechotę zabójczy. Lepszy niż moja, moja ciężarówka.
Cienko to widzę.
Ja to czarno widzę. siedemdziesiąt osiem. Czekaj, ile potrzeba na yy, tego park techniczny?
Nie wiem.
Bo ja tu kurde oszczędzam niby, ale... Dobra, tam pójdziecie.
Our front lines are collapsing.
dziewięćdziesiąt, akurat mam dziewięćdziesiąt. Dobra.
To strzelców trzeba coś wykupić.
Jak wyprodukuję, nie wiem, Hellcata czy na Shermana zbierać, ale Sherman może być bardzo długo i na dodatek tam przyjmują punkt paliwowy. Co spadnie o jakieś dziesięć, patrząc na napis. No właśnie, o jedenaście nawet. Ajajajajaj. Hmm.
Może środkowy punkt przyjmiemy, bo u mnie to cienko ja to widzę.
Dobra, wyślę trochę piechoty. Zobaczymy. Nie wiem, co to będzie. Bo ustawię trochę skrótów. Hmm. Spróbuję zapalować na tego czołga. Czołg wsparcia piechoty.
We're losing ground out there.
O kurka wodna. Mają te... Takie działo ciężkie, wiesz, o czym mówię.
No.
Rozstawiane na czworonogu.
Enemy unit down.
Move, move. pięćdziesiąt pięć.
Casualties being reported.
Wycofać się. Nie chcę tego ci wiesz straszyć, ale chyba przegraliśmy. Zanim ja uzbieram na Hellcata, to minie jakieś dwie minuty. O, przejąłeś punkt.
Jakoś idzie na razie.
Poprawka, minuta mi teraz potrzebna. Na Hellcata. Kurczę, mam przeszło tysiąc zasobów ludzkich. W co to inwestować? W działa Pepanc. Dwa nawet.
Infantry reserves en route. Reinforcement proceeding.
Tym Hellcatem ja nie będę tam...
Już po nim. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Panie, panie.
Ło. Przydałoby się przejąć to działo. Wiesz?
Enemy unit down.
Spróbuj przejąć to działo strzelcami. Masz te karabiny maszynowe, bary.
We're at two hundred points.
Aj, rozwalili mnie.
Ale spróbuj przejąć to działo. Jak przejmiesz, to oni praktycznie...
Już nie przejmę, co ty. Coś trzeba produkować, tylko co?
No co, strzelc... Masz tu strzelców. Uuuu.
Dobra, wycofajcie się. Jak uciekniesz, jesteś kozak.
<laughs> Nie, nie ucieknie.
Pa!
Ty!
Haha, <laughs> przeżył. Dobry koleś, dobry.
Dobra, wkurzyłem się. Jadę im Hellcatem na, chat na chatę. Wbiję. Z to będzie taki bajzel u nich zrobi. Dobra. I niedługo będzie...
Allied war machine up one hundred percent.
Nie, co to będzie? Dobra, działa przeciwpancerne.
Ty pomóc ci? Jednym Hellcatem jedziesz?
Yy... No. Nie, wiesz, tak żeby ich wkurzyć, żeby cokolwiek zrobić, bo...
Oni nic to nie mają na czołga. <laughs>
No mają C K M nawet. Kurczę, zniszczcie te Flakwerfer.
Enemy unit down.
Dobra, zniszczone. Pan Humorek stracił humorek.
<laughs> Dobry Iwo, dobry. Też zaraz czołg wyprodukuję.
Uuu. O, kurka wodna, pantera.
Tego nie przeżyjesz. Pantera? Skąd miał Pantera?
Jeszcze jedna. Tak więc ja już tu nie żyję.
Dobra, to jest tak przegrane.
Taking casualties.
Wkurzę ich trochę, dwóch snajperów wyślę.
Ajajaj. To za mało.
Oj tam.
Jeszcze czekaj, ja tu mam te... Ja mam kupę kasy.
Observation posts report we are losing a sector.
Mój brat przyszedł. Ech. Dobra, produkuję Centrum Obsługi Wsparcia Maszynowego. Centrum Wsparcia Maszynowego. Kurde, mylę mi się. Naprodukuję tych snajperów, że oni tego nie przeżyją. A, to mam snajperów. No aha.
Allies are down to one hundred
Nie.
O kurde.
twenty-five.
Uuu.
They're hitting one of our forward
Tego nie przewidziałem.
Auć.
emplacements, trying to take our territory.
Dobra, produkować działa panc. Odwołuję.
Hitting one of our forward emplacements, trying to take our territory. Enemy unit down.
Straciliśmy dział P Panc.
We have a secured sector under attack.
Co ty tam miałeś? Aha, M osiem. Strzelaj, strzelaj!
They're hitting one of our forward emplacements, trying to take our territory.
Chyba jadę do ciebie.
Hitting one of our forward emplacements, trying to take our territory.
Albo się wycofują.
Wycofali się.
A fuel point is being seized.
Już to przegraliśmy na punkty.
Ja jeszcze trochę im krwi napsuję.
Czym?
Snajperem.
Nie, nie ma co.
Forward supply lines are broken.
Mają tyle piechoty, że to snajper to pryszcz.
Allies are down to fifty points.
Ja też mam snajpera, nie? Znaczy już jest w produkcji. Już jest wyprodukowany.
Sniper ready for action. Going into hiding. Moving.
Jazda mi go tam wysłać.
Pu!
Bo jak przyjdzie tymi czołgami, to będzie taka niespodzianka. Dobra. Eee... Osiągnięto limit populacji. Naprawić mi te C K M-y.
Allies are down to twenty-five points.
Oj, nawet nie będą musieli atakować. Chwilę poczekają i adieu.
No.
O, już jadę do Pantery.
O, jeszcze może jedną panterę zniszczę. A, i pantera poszła się. No cóż, delikatnie mówiąc, przegraliśmy.
O. Dobra, dobra.
No, tak więc...
Dawaj w Lola.
Dziękujemy za obejrzenie. Cześć.